Po raz pierwszy w grudniu 2025 roku zapraszamy do obejrzenia agrowiadomości nonstop. Dziś m.in. ruszyła pomoc dla sadowników, o wsparcie można starać się od poniedziałku 1 grudnia. Europa zwiększa stawkę w walce o rynki żywności. Budżet na promocję żywności rośnie do 205 milionów euro. Pierwsze od ponad 30 lat przypadki ASF u dzików w Hiszpanii, trzeciego producenta trzody chlewnej na świecie. W skupach roślinnych tym razem królowały nieznaczne wzrosty, minusy przy zmianach cen w skupach zwierzęcych. Producenci owoców, którzy ponieśli straty z powodu wiosennych przymrozków, mogą już ubiegać się o rekompensaty. Pomoc przysługuje sadownikom, których uprawy od 1 kwietnia do 31 maja tego roku ucierpiały wskutek wystąpienia przymrozków, a straty w produkcji wyniosły co najmniej 70%. Rekompensaty obejmują uprawy m.in. jabłoni, gruszy, wiśni, śliwy, czereśni, winorośli, pigwy, orzecha włoskiego, arbuzów, melonów, truskawek, poziomek, malin, borówek, żurawiny czy jeżyn. Wysokość pomocy uzależniona jest od skali strat odnotowanych w danej uprawie. Jeżeli ich poziom wynosi co najmniej 70% i nie mniej niż 80%, kwota wsparcia to 800 zł na 1 hektar powierzchni upraw. W przypadku szkód w wysokości minimum 80% i mniej niż 90% rolnicy mogą liczyć na 1600 zł do 1 hektara powierzchni upraw, a sadownikom ze stratami plonu wynoszącymi co najmniej 90% przysługuje wsparcie na poziomie 2400 zł na 1 hektar powierzchni upraw. Wnioski przyjmowane są za pośrednictwem platformy usług elektronicznych arimr. Do dokumentów należy dołączyć kopię protokołu oszacowania szkód oraz kopię umowy ubezpieczenia, jeżeli takowa została zawarta. Do 28 listopada Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przekazała na konta bankowe rolników w ramach dopłat bezpośrednich ponad 11,5 miliarda złotych. Agencja ponownie prosi rolników, by sprawdzić, czy zostały podane właściwe dane odnośnie numerów rachunków bankowych rolników. W przypadku, gdy numery rachunków zgłoszone we wpisie do ewidencji producentów są nieaktualne lub gdy ich posiadaczem czy współposiadaczem nie jest beneficjent, realizacja płatności nie będzie możliwa. Przekazywanie płatności końcowych rozpoczęło się 1 grudnia. Przelewy z tego tytułu będą realizowane po wydaniu decyzji. Zaliczki w pierwszej kolejności, zgodnie z zapowiedziami, były wypłacane dla osób, których uprawy zostały zniszczone w wyniku tegorocznych anomalii pogodowych, zwłaszcza rolników z Żuław. Priorytetem wypłat objęci zostali również gospodarze, którzy zgłosili wystąpienia siły wyższej, a także oszukani przez nieuczciwych kontrahentów. Rolnicy z Żuław, którym pod koniec lipca deszcz nawalny zniszczył uprawy, otrzymali dodatkową pomoc z budżetu krajowego w formule de minimis. Środki w wysokości prawie 35,5 miliona złotych zostały przekazane na konta prawie 950 rolników. Wnioski o takie wsparcie były przyjmowane od 16 do 24 października.
Rynek globalnej żywności staje się areną ostrej rywalizacji, a producenci z krajów trzecich coraz mocniej wchodzą na europejskie półki. Odpowiedzi Bruksela podnosi finansowanie działań marketingowych i edukacyjnych skierowanych do konsumentów oraz partnerów handlowych. W przyszłorocznym programie prac Komisji Europejskiej na promocję produktów rolno-spożywczych przeznaczonych ma być aż 205 milionów euro. To wyraźny zwrot po mocno ograniczonym budżecie 2025 roku. Informacje ujawniono podczas obrad grupy roboczej Copa Cogeca. Jeszcze rok temu organizacje branżowe alarmowały, że finansowanie programów promocyjnych spada do poziomu zagrażającego skuteczności europejskiej strategii eksportowej. Powodem było przesunięcie środków na pomoc dla Ukrainy. W efekcie budżet na promocję w 2025 roku stopniał do 132 milionów euro. Nowa propozycja Komisji, czyli skok do 205 milionów euro, odbierana jest jako powrót do poważnego traktowania obszaru, który decyduje o pozycji europejskiej żywności wobec konkurencji z Ameryki Południowej, Azji czy Oceanii. Istotną zmianą jest zwiększenie budżetów na działania roczne z 92 do 100 milionów złotych i środków na tzw. multiprogramy z 40 aż do 60 milionów euro. To instrument umożliwiający realizację wspólnych kampanii kilku krajów lub sektorów jednocześnie. Dotąd cieszył się średnim zainteresowaniem ze względu na procedury zniechęcające mniejsze organizacje. Największą niespodzianką w przyszłorocznym programie ma być uruchomienie paneuropejskiej kampanii Buy European Food Campaign. Jej finansowanie w wysokości 35 milionów euro będzie pochodzić bezpośrednio z budżetu Komisji, a działania będą realizowane na rynku wewnętrznym Unii Europejskiej. Następne miesiące przyniosą doprecyzowanie zasad konkursów, kryteriów oceny wniosków oraz zmian proceduralnych zgłaszanych przez branżę. Celem jest nie tylko większy budżet, ale przede wszystkim większa dostępność i skuteczność programów promocyjnych. Promocja europejskiej żywności ma stać się realnym narzędziem wsparcia dla producentów, zarówno na rynku Unii Europejskiej, jak i w globalnym łańcuchu handlu. Jeśli uproszczenia wejdą w życie, rolnicy i przetwórcy mogą zyskać nie tylko większy budżet, ale i łatwiejszy dostęp do narzędzi pozwalających promować europejskie standardy na świecie. Główny lekarz weterynarii poinformował o 107 w tym roku ognisku wysoce zjadliwej grypy ptaków. Zostało ono potwierdzone w gospodarstwie komercyjnym utrzymującym 4300 gęsi rzeźnych zlokalizowanym w miejscowości Krogulna w powiecie namysłowskim w województwie opolskim. Przypomnijmy, że oprócz 107 ognisk w stadach komercyjnych od początku roku wirusa HPAI w Polsce stwierdzono w 23 gospodarstwach utrzymujących ptaki w niewoli i w 44 przypadkach u ptaków dzikich. Ostatni tydzień przyniósł także kolejne przypadki rzekomego pomoru drobiu. Największe stado zaatakowane przez chorobę, liczące prawie 185 tysięcy kur rzeźnych, było zlokalizowane w miejscowości Grodziec w powiecie opolskim w województwie opolskim. Wirusa potwierdzono także w kilkudziesięciotysięcznych stadach kur rzeźnych lub indyków rzeźnych w województwach śląskim i wielkopolskim. Wirus zaatakował także w warmińsko-mazurskim, gdzie wykryty został w liczącym ponad 100 ptaków stadzie kur ogólnoużytkowych.
W tym roku w gospodarstwach komercyjnych stwierdzono w sumie 67 ognisk rzekomego pomoru drobiu w stadach, w których utrzymywano łącznie ponad 6,6 miliona sztuk ptaków. 65 ognisk wyznaczono w gospodarstwach niekomercyjnych, w których utrzymywano łącznie ponad 3,5 tysiąca sztuk drobiu. Na zachodzie Polski potwierdzono kolejne ogniska choroby niebieskiego języka. W ciągu zaledwie 48 godzin, między 24 a 25 listopada, wykryto aż 8 nowych zakażeń, z czego 7 na Dolnym Śląsku oraz jedno w Zachodniopomorskim. Wszystkie ogniska dotyczą stad przeżuwaczy, głównie bydła, ale też owiec. W powiecie zgorzeleckim wykryto wirusa u dwóch zwierząt ze stada liczącego 46 sztuk bydła. W powiecie dzierżoniowskim ujawniono aż dwa ogniska w stadach niespełna 30 sztuk bydła. Z kolei w powiecie świdnickim wirusa wykryto w grupie trzech zwierząt. W powiecie legnickim i kłodzkim potwierdzono kolejne ogniska, każde z pojedynczymi dodatnimi wynikami. Najwyższy odsetek dodatnich próbek odnotowano w powiecie ząbkowickim, gdzie w stadzie liczącym 13 sztuk zakażenie potwierdzono aż u trzech zwierząt. Choć liczby nie wydają się duże, istotne jest, że ogniska obejmują różne, oddalone od siebie powiaty, co może świadczyć o dynamicznym rozprzestrzenianiu się wirusa w regionie. Jedno ognisko odnotowano także na Pomorzu Zachodnim w powiecie drawskim, gdzie wirusa wykryto w stadzie 42 owiec. Tutaj również dwie próbki dały wynik pozytywny. Jeszcze niedawno hiszpański sektor trzody chlewnej świętował rekordowe wyniki eksportowe i stabilną sytuację epizootyczną. Dziś znalazł się w centrum kryzysu, który może odbić się na całej Europie. W północno-wschodniej części kraju potwierdzono pierwsze od 1994 roku przypadki afrykańskiego pomoru świń. To wydarzenie, którego branża obawiała się od dawna i które już zaczyna wywoływać reakcje gospodarcze. Hiszpania jest numerem 1 w Unii Europejskiej pod względem produkcji wieprzowiny i numerem 3 na świecie, ustępując jedynie Chinom i Stanom Zjednoczonym, a także kluczowym eksporterem. W 2024 roku mięso wieprzowe stanowiło około 20% całego eksportu żywności i napojów Katalonii. Nic więc dziwnego, że wykrycie ASF natychmiast spowodowało turbulencje na rynkach. Jak poinformował Reuters, Chiny natychmiast zakazały importu wieprzowiny z prowincji Barcelona. Z kolei Wielka Brytania wstrzymała wpuszczanie wszystkich świeżych produktów wieprzowych z Hiszpanii aż do odwołania. Skutki mogą być odczuwalne nie tylko dla hiszpańskich producentów, ale także dla całego rynku unijnego, w tym dla Polski. Mniejsza dostępność hiszpańskiej wieprzowiny na rynkach światowych może przełożyć się na większą konkurencję na rynku Unii Europejskiej i presję cenową. Na razie wirus wykryto wśród dzików, a brak ogniska w hodowli świń domowych daje czas na reakcję. Jednak doświadczenia Polski, Niemiec czy krajów bałtyckich pokazują, jak łatwo ASF przenika do ferm i jak trudno go później zatrzymać. Sytuację w Hiszpanii będzie śledzić cały europejski sektor trzody chlewnej. Po ponad 30 latach kraju wolnego od ASF powrót wirusa otwiera nowy rozdział i przypomina brutalną prawdę. W walce z ASF nie ma stref komfortu ani terenów wolnych na zawsze. Dla producentów wieprzowiny w całej Europie to sygnał alarmowy, że zagrożenie nie zniknęło, tylko czekało na swoją kolejną szansę.
Od 17 lutego przyszłego roku zmienią się zasady znakowania żywności. Świeże owoce i warzywa sprzedawane luzem będą musiały być oznaczone flagą kraju pochodzenia, a miód, soki i dżemy etykietowane według nowych unijnych standardów. Celem zmian jest większa przejrzystość informacji dla konsumentów. Produkty oznakowane według dotychczasowych zasad będą mogły pozostać w obrocie do wyczerpania zapasów. Nowe regulacje wprowadzają obowiązek prezentacji grafiki z flagą państwa pochodzenia dla świeżych owoców i warzyw. Ma to zapewnić konsumentom czytelną informację o kraju pochodzenia produktów w formie słownej, jak i graficznej. Rozporządzenie wdraża również przepisy unijnej dyrektywy dotyczącej składu i etykietowania miodów, dżemów owocowych, soków owocowych i pokrewnych produktów. Zgodnie z nowymi regułami etykiety miodu będą musiały wskazywać państwa pochodzenia w kolejności malejącej wraz z procentowym udziałem miodu z danego kraju. Z etykiet dżemów, galaretek i marmolad usunięto obowiązek podawania informacji o zawartości cukrów. Wprowadzono nową kategorię soków owocowych o obniżonej zawartości naturalnie występujących cukrów. Przepisy dyrektywy zostały równolegle zaimplementowane w krajowych aktach prawnych dotyczących jakości handlowej dżemów, konfitur, galaretek, marmolad, powideł oraz soków i nektarów owocowych. Nowe przepisy zaczną obowiązywać 17 lutego przyszłego roku, natomiast regulacje dotyczące etykietowania miodu, soków oraz dżemów 14 czerwca przyszłego roku. Równolegle z wejściem w życie nowych wymagań jakościowych określonych rozporządzeniem Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Produkty wprowadzone do obrotu przed tą datą i oznakowane zgodnie z dotychczasowymi zasadami będą mogły pozostawać na rynku do wyczerpania zapasów. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego poinformowała, że od 1 grudnia zmieniły się kwoty miesięcznego przychodu powodujące zmniejszenie lub zawieszenie świadczeń emerytalno-rentowych. Przeciętne wynagrodzenie w trzecim kwartale tego roku wyniosło 8771 zł i 70 groszy. Od początku grudnia kwoty przychodu powodujące zmniejszenie lub zawieszenie emerytury lub renty wynoszą odpowiednio 70% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, czyli 6140 zł 20 groszy i 130% tego wynagrodzenia, czyli 11 403 zł i 30 groszy. W KRUS zmniejszeniu lub zawieszeniu z powodu osiągania przychodu we wspomnianych kwotach podlegają tylko renty z tytułu niezdolności do pracy i renty rodzinne. Emerytury rolnicze nie podlegają zmniejszeniu lub zawieszeniu bez względu na wysokość osiąganych przychodów. Do końca tego tygodnia trwa akcja informacyjno-prewencyjna Weź się zbadaj, organizowana przez Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego we współpracy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Akcja ma przekonać mieszkańców wsi do regularnych badań profilaktycznych.
Według zasady lepiej zapobiegać niż leczyć, systematyczna kontrola zdrowia pomoże wykryć choroby na wczesnym etapie, a to zwiększa szanse na ich wyleczenie. Dążymy do tego, by badania okresowe rolników były systematyczne, stały się zdrowym nawykiem. Zdrowie bezpośrednio przekłada się na bezpieczeństwo pracy i sprawne funkcjonowanie gospodarstwa rolnego, podkreśla Cezary Nobis, dyrektor Biura Prewencji KRUS. Przez cały pierwszy tydzień grudnia na stronie KRUS będą publikowane praktyczne poradniki dotyczące profilaktyki chorób, informacje o dostępnych badaniach, materiały edukacyjne dotyczące nowotworów, chorób układu ruchu i innych schorzeń typowych dla rolnictwa. W akcję zaangażowane są oddziały regionalne KRUS. Pracownicy prewencji mają pomóc każdemu chętnemu znaleźć badania dostępne w najbliższej okolicy. Pod koniec listopada w siedzibie Centrali Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego odbyło się międzynarodowe spotkanie kierownictwa instytucji członkowskich Europejskiego Forum Ubezpieczeń Wypadkowych. Jego przedmiotem było oficjalne przejęcie prezydencji Europejskiego Forum Ubezpieczeń Wypadkowych przez KRUS na 2026 rok oraz omówienie najbliższych zadań z tym związanych stojących przed kasą i forum, w szczególności w organizacji konferencji EFW w czerwcu 2026 roku. Europejskie Forum Ubezpieczeń Wypadkowych jest dobrowolnym związkiem na rzecz pracy i wspólnoty interesów instytucji do spraw zabezpieczenia przed wypadkami przy pracy i chorobami zawodowymi. Jego głównym celem jest współdziałanie na rzecz skutecznej ochrony przed ryzykami zawodowymi w miejscu pracy. Do Europejskiego Forum Ubezpieczeń Wypadkowych należą instytucje z 21 krajów: Austrii, Belgii, Chorwacji, Danii, Finlandii, Francji, Niemiec, Grecji, Włoch, Litwy, Łotwy, Luksemburga, Malty, Norwegii, Polski, Portugalii, Rumunii, Rosji, Hiszpanii, Szwecji i Szwajcarii. Ostatni tydzień w skupach to niewielki, ale jednak wzrosty średnich krajowych cen wszystkich zbóż i rzepaku oraz nieznaczne spadki żywców wieprzowego i wołowego. W 5 województwach na plus i w jednym na minus. Tak w ostatnim tygodniu zmieniały się widełki cenowe na mapie pszenicy konsumpcyjnej. Korekty te nie wpłynęły na skrajne ceny dla Polski, z kolei średnią krajową podniosły o 8 zł. W skali miesiąca zboże to zyskuje dwa razy tyle. Ponad 2,5% jest miesięczna zmiana średniej krajowej ceny pszenicy paszowej. Od ostatniego notowania dopisaliśmy do jej wartości 7 zł. Zmiany widełek cenowych za każdym razem na plus nanosiliśmy w 7 województwach. Nie zmieniły się skrajne ceny dla Polski. O 20 zł niższa w porównaniu z ostatnim notowaniem jest maksymalna cena dla Polski oferowana za tonę pszenżyta. To jedyna ujemna zmiana w ostatnich dniach. W większości województw widełki cenowe takie jak tydzień temu. Zmiany tylko w 4. W efekcie średnia krajowa zyskała 2 zł, a w skali miesiąca zyskuje ponad 2%.
Nieco ponad 1% jest miesięczna zmiana ceny żyta konsumpcyjnego. W ostatnim tygodniu było to najmniej zyskujące zboże w naszym zestawieniu, z zyskiem na poziomie jedynie 1 złotówki. Zmiany widełek cenowych po dwie na plus i minus, a wśród nich obniżka maksymalnej ceny dla Polski o 10 zł. Zmian skrajnych cen dla Polski nie było w ostatnim tygodniu na mapie cenowej jęczmienia. Widełki cenowe zmienialiśmy w 7 miejscach i aż 6 razy na plus. W efekcie średnia krajowa powiększyła się od ostatniego notowania o 7 zł, a w porównaniu z początkiem listopada jest większa o prawie 3,5%. Nieco ponad 2,5% zyskuje na przestrzeni miesiąca średnia krajowa cena kukurydzy suchej. W ostatnim tygodniu do jej wartości dopisaliśmy 4 zł. Widełki cenowe zmienialiśmy w 6 miejscach i dwa razy więcej było zmian na plus. Ale jedna z korekt ujemnych wpłynęła na obniżkę maksymalnej ceny dla Polski o 10 zł. Taką samą wartość straciła na przestrzeni ostatniego tygodnia maksymalna cena dla Polski za tonę rzepaku. I to jedyna zmiana na minus w poszczególnych miejscach, bo aż 7 razy ceny nieznacznie, ale zyskiwały. W efekcie średnia krajowa powiększyła się o 11 zł, znów przekraczając granicę 2000 zł za tonę. Kolejny tydzień spadków na mapie żywca wieprzowego. Ostatni tydzień przyniósł obniżkę średniej krajowej o 8 groszy. Dokładnie w połowie województw obniżaliśmy widełki cenowe, a wśród przecen był spadek o 20 groszy minimalnej ceny dla Polski. Bez zmian cena maksymalna w skali miesiąca żywiec wieprzowy traci ponad 9%. W porównaniu z ostatnim notowaniem zmieniliśmy z zielonego na czerwony kolor trendu miesięcznego średniej krajowej ceny żywca wołowego. W ostatnich dniach w 4 województwach notowaliśmy przeceny, które jednak nie wpłynęły na skrajne dla Polski. Średnią krajową obniżyły jednak o 24 grosze.